No i dotarliśmy do tablicy informacyjnej. Tak mniej więcej wyglądał system chodników, które schodziły tutaj pod ziemię. Jedno z najbardziej zakłamanych zdań, jakie pojawiły się na tej tablicy, to jest zdanie ostatnie. Według Jana Nowaka, miejscowego kronikarza, który na początku dwudziestego wieku sporządził jakąś, jakieś opracowanie na temat tego miejsca, no twierdził on, że złoża rudy żelaza były praktycznie jednymi z najbogatszych rud w ówczesnej Europie. Zawartość samego żelaza w tych rudach to około czterdzieści osiem procent, także naprawdę no jest tutaj o czym mówić. W tym miejscu dochodzimy do pierwszych zabudowań, na które trafiliśmy. Zdaje się, że tutaj są te arkady, o których można usłyszeć na innych filmach. Ale my podejdziemy z bliska, żeby przyjrzeć się temu obiektowi i ewentualnie stwierdzić, do czego on kiedyś służył. No, kopalnie te były bardzo bogate w różnego rodzaju maszyny i urządzenia. Była to jedna z największych kopalni na tym terenie, zatrudniająca aż siedemset osób, które pracowały na zmiany. Nie była to praca taka ciągła. Ja śmiem przypuszczać, że w tym miejscu najprawdopodobniej stała kruszarka.
Stan techniczny tych zabudowań jest, no nie jest on zadowalający. Tutaj nawet jakiś grzybek. Ok, przejdziemy do tych arkad. Elementów, które są najczęściej filmowane i fotografowane. No wygląda to naprawdę ładnie. Tutaj w niedalekiej odległości kolejne zabudowania. Tutaj jeszcze raz mamy ten fundament domniemanej kruszarki i kolejne betonowe elementy nazywane arkadami. No tutaj, jak widzicie, część z nich została już zwalona. Wydaje mi się, że te ostatnie są troszeczkę wężej ułożone niż te pierwsze. Prawdopodobnie w tym miejscu znajdowały się pompy odwadniające niektóre szyby i chodniki. No właściwie był to większy system pomp. A tak wygląda plan tej kopalni. Jest to właściwie szkic z jakiejś oryginalnej poniemieckiej mapy, który jest udostępniany w internecie. Jak widzicie, znajdowało się dosyć sporo tutaj i szybów o różnych nazwach. Ta część szybów przynależała do kopalni e, Szczęście Flory, a ta część do kopalni Bibiela.
Potężny komin o wysokości pięćdziesięciometrowej, płuczka, której pozostałości znajdują się na tych hałdach, sterownia z kotłami, turbiny, nawet kantyna. W tym miejscu to są szybiki e, ręcznego odwadniania. No a te takie paseczkowate twory na tej mapie to jest system chodników, e, pochylni. Wszystko tu jest pozarastane. No przez ponad sto lat tutaj natura zrobiła swoje. W tej chwili zbliżamy się do kolejnego, kolejnych fundamentów zabudowań. No także wyglądają na potężne. Zobaczcie, jakie grube tutaj były mury. Na około pięćdziesiąt centymetrów szerokości. A to jest materiał, z czego budowano tą kopalnię. No i materiał, który był wykorzystywany przy betonie. Ten podest także przy, przypominający podest jakiejś kruszarki. No ale nie jest wykluczone, że tutaj były także jakieś turbiny. No, praktycznie w drugim, w drugiej takiej szczelinie znajdują się takie same fundamenty. No ciekawe historyczne zabudowania. Tutaj spróbujemy się zejść na te dolne partie i przyjrzeć się temu wszystkiemu, jak to wygląda właśnie z dołu. Beton, którego główną podstawą był dolomit. No, totalne ruiny. Myślałem, że jest to troszkę lepiej zachowane. Metalowy wkręt.
I pozostałość po schodach służących do przemieszczenia się w górną partię tego budynku. A ja znalazłem jakiś system piwniczek. No jest to, jak widzicie, jakaś zwykła piwniczka. I te mury mogą z czasem tutaj się zawalić na siebie.
No ten rów tutaj w pobliżu ciągnie się dosyć daleko. No, zalega w nim też woda. Ciekawe, co w nim było.